Przez trzy dni hołd oddały mu setki tysięcy osób, a dziś pożegnały go miliony. Papież Franciszek spoczął w bazylice Matki Bożej Większej w Rzymie. Jest pierwszym od ponad stu lat biskupem Rzymu, który spocznie poza bazyliką Świętego Piotra.
Co więcej, prosił o to, by był prosty grób i w ziemi. Nie w jakimś sarkofagu, ale w ziemi. Czyli pokazanie też i relacji papieża bardzo mocnej z tą bazyliką i z Matką Bożą, którą w swoim życiu bardzo czcił. Do niej sto kilkadziesiąt razy wędrował już jako papież.
Pontyfikat papieża był utrzymany w bliskości z potrzebującymi. Franciszek obrał sobie za cel odbudowę pozycji Kościoła wśród wiernych.
Bardzo mi się podobało po prostu to, jak jego skromność. Po prostu to, w jaki sposób odrzucał wszystko, co do tej pory, te konwenanse, te, ten materializm.
Wszyscyśmy go bardzo szanowali, my, cały świat. Jest to wielka strata i, i taka naprawdę gorące modlitwy wszyscy mu poświęcamy.
Papieża żegnały tłumy, nie tylko na miejscu, ale również zdalnie, za pomocą telewizji. W Opolu wierni spotkali się między innymi w Jezuickim Ośrodku Formacji i Kultury XAVERIANUM na ulicy Ojca Józefa Czaplaka.
Myślę, że większość z nas by w te, ten dzień i te godziny spędziła samotnie w domu, oglądając samotnie tę uroczystość. A tak w gronie ludzi um, być razem, myślę, to jest wa- ważna rzecz.
Dzisiejszy pogrzeb otwiera dyskusję na temat wyboru kolejnego biskupa Rzymu. Teraz musi zebrać się konklawę. Nowego papieża poznamy prawdopodobnie między piątym a dziesiątym maja. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Telewizyjną relację z pogrzebu papieża Franciszka realizowała między innymi ekipa T V P trzy Opole. Łączymy się z operatorem kamery Łukaszem Furą. Łukaszu, powiedz, jak wrażenia z tej niecodziennej realizacji?
Dzień dobry Państwu. Jak wrażenia? Było dosyć bardzo intensywnie, jeżeli chodzi o naszą pracę operatorską i techniczną, bo dzisiaj od samych godzin porannych pracowaliśmy dosyć ciężko i szybko, żeby móc zdążyć do godziny dziewiątej na pierwsze wejście z naszego studia plenerowego, które było oddalone od Watykanu niespełna dwa kilometry w linii prostej, dzięki czemu mogliśmy relacjonować przebieg wydarzeń i na bieżąco razem z naszymi gośćmi wspominać pontyfikat świętej pamięci papieża Franciszka. Obecnie znajdujemy się jeszcze w Rzymie, ale tuż przed wejściem na plac Świętego Piotra, gdzie jeszcze da się widzieć spore tłumy pielgrzymów odwiedzających. Są zorganizowane grupy, które każda w swoim języku narodowym wyśpiewuje z pewnością jakieś pieśni kościelne. Jest dużo ludzi uśmiechniętych, ale też da się widzieć ludzi zamyślonych, którzy, tak jak w, w poprzednim materiale było powiedziane, pewnie zastanawiają się, kto zostanie nowym biskupem Rzymu.
Jeżeli chodzi o pogodę, pogoda dzisiaj nam bardzo dopisała, nam jako ekipie realizacyjnej, ale również też wszystkim pielgrzymom, ponieważ było ciepło, słonecznie i przyjemnie.
To był Łukasz Fura, dziękujemy bardzo.